Zamontowany karbon, dyfuzor karbonowy i po umyciu się okazało, że wcale nie jest tak pięknie, bo tylko miało być to uszkodzenie, które my widzieliśmy na samym początku, a tak naprawdę się okazało, że tutaj też jest małe pęknięcie, przerysowania tu, tu, tu i tu. Więc firma, która powiedziała, że mi to ogarnie, będzie miała trochę roboty, żeby to na nogi postawić. Wstępnie wycenili na naprawę karbonu około 1000 zł. Oprócz tego z przodu to jeszcze mam tak, jeden ten dobry, który był, a drugi dokupiłem od mojego widza, bo miał całkiem dobrą ofertę, więc dokupiłem. Naprzód będzie. Mam jeden radar, mam cały znaczek z adapterem pod kamerę. Chromy wymienię na czarne. Będzie fajnie wyglądać. Mam też parktroniki w kolor, mam przednią kamerę całą dobrą. Mam całą kamerę Night Vision, bardzo drogi sprzęt, około 2000 na internecie trzeba wydać. Zaślepkę. Tu fajnie mi się udało zakupić kompletny cały obudowa razem z filtrem, z tym filtrem. Ja już w środku zamontowałem, bo umyłem, wyczyściłem o, KNA. No i to mam jeszcze tak, jedną sondę, którą muszę wymienić, tą drugą za katem sportowym i te właśnie gadżety, które musiałem z APR-a ze Stanów ściągnąć. Bardzo pomogła mi firma Best Performance Częstochowy, przedstawiciel APR-a firmy na Polskę. Bardzo dzięki chłopaki za pomoc. Takie przedłużenie kabli do sondy za katami, bo w normalnej wersji sondy za katami są od razu na górze, z dostępem bardzo krótkie kabelki są. W przypadku APR-a Stage 2 są one przesunięte nisko aż do middle pipe'ów, więc takie przedłużacze są potrzebne. Niestety były urwane, porozrywane kabelki, potrzebowałem nowe. Mam. Zderzak tylny, ten element mocujący jest pęknięty, a skleić to tylko i wyłącznie można specjalnym klejem do puru, bo z takiego tworzywa zbudowane są te zderzaki. Nie jest to do sklejenia żadnym spawaniem, innymi technologiami, więc zamówiłem klej do puru. Będziemy tą część tu wklejać, bo ją mam. A szkoda przecież całego zderzaka wyrzucać dla jednego uchwytu urwanego. <clears throat> Oprócz tego drzwi tamte od strony pasażera są całe w kolor, kupione drugie. Zakurzyły się tutaj na hali, ale to one są tylko do spłukania. Pierwsza warstwa lakieru w ogóle nie porysowane.
No i przy wycenie i dyskusji na temat samego lakierowania elementów szarego RS-a doszliśmy do punktu, w którym tylne lewe i przednie lewe drzwi też były do naprawy lakierniczej, a że chciałem mieć pierwszą warstwę lakierową, to kupiłem także zapakowane pięknie kompletne drzwi, przód, tył, kolor do niego. Tak więc cały samochód będzie w oryginalnej warstwie, tylko będzie miał pomalowany przedni i tylny zderzak. Myślę, że całkiem nieźle to wyjdzie. Jak tylko tamto dokleimy, to wraca do ASO na malowanie. Linka przyjechała na lawecie. Obracamy i tyłem wrzucamy ją. O, wyjszczać się trzeba. No, tu kapeć, nikt nie dopompował. Tak jak mówiłem, całe drzwi porysowane. Tu są drzwi wgniecione, dlatego jest komplet nowych kupionych. Tylny zderzak do robienia. Ta strona jest elegancka. Te drzwi mam. I próg w pięknym stylu, wszystko już ogarnięte. Jak oryginał, nówka funkiel nieśmigane. Picobello. Picobello, mello, bello. Dobra, zjeżdżamy z gościem.
Nie! Dobrze jest.
Już po sprawie. Wszystko rozpiżdżolone. Tu miliony śrubek, żeby też ich nie pogubić. Słuchaj, może go pchniemy trochę do przodu i go wykręcimy. Bo stoi na kratce kołem całym. Damy radę. Dobra. I na tym dołku ty już odkręcaj w drugą stronę, ja pcham teraz do tyłu go. Masz? Mogę?
Dobra, czekaj teraz koło.
Teraz już dobrze jedzie, no. Teraz jest super. Wersja cichobieżna RS-a. Dobra, odbijaj.
No, ustawmy go na razie na środku, żeby stał prosto, tylko go ustawimy.
Good. Gratów zylion.
Co?
Nic, gratów zylion. Teraz trzeba to opróżnić wszystko.
Trochę pod maską wyczyszczony. Przygotowany na przyjęcie silnika. Pas zaraz zdejmujemy. Będzie nam przeszkadzał. Maska chyba zostanie, tego jeszcze nie wiemy. Z tyłu trochę prac poczyniliśmy. Kanapa zdjęta, w sensie, że poddupnik, boczek. Musimy te pasy zdemontować, bo są wystrzelone z tyłu. Mam drugie, ale to zrobimy później, bo teraz na razie zajmiemy się samym silnikiem. To nie jest istotne. Sterta gratów i elementów, które tu musimy potem poskładać. A boczki i tak musiały być zdjęte te po dwóch stronach, bo musimy mieć dostęp do lamp i do wiązki lamp w klapie, bo nie ma w nich fabrycznie pinu na kierunkowskaz.
Ten wyjąłem, a tu?
Michaś, masz w razie czego kombinelki.
A weź tak poświecę, jak tę stronę widział.
Bo tu widać te...
Tylko może być, bo ci na twarz kapnie benzyna z tej strony.
A, super.
O.
Mogę? O, tym do góry. O. To najpierw trzeba tutaj wjechać. Tam wjeżdżasz pod tymi przewodami.
Czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Przejdzie, przejdzie. Wkręcasz.
Jeszcze troszkę. Nie, tutaj, tu coś tam zaczepia.
Nie, no właśnie, tylko żeby przejść. Już i teraz musimy tylko w dobrym miejscu. O, do tyłu jeszcze trochę, tak?
No,
O,
Nie,
o, teraz będzie dobrze.
o.
czekaj, tu coś przy... A, przewód, a no właśnie. No, nie, czekaj. Dobrze, tak.
O, u mnie pasuje.
Tak?
Dobra. I tu też. Dobra, ten był przedostatni, czyli to idzie w ten sposób. Dobra. I już.
Pukaj, pukaj. Dobra, dopukamy później.
I siedzi. No, na razie tylko, żeby mamy przyłapane, nie?
Idziemy dalej. Nawet można to zrobić jeszcze, Jurek, wiesz jak perfekcyjnie?
Osłony założone.
Ha.
Dobra, to tą też mogę osłonę teraz założyć.
Zaraz, zaraz, tylko czy to jest... Powiem... To?
Tu jest jedna na gwint, tu jest rozporowa i tu jest...
Słuchaj, ty wiesz... To gdzieś motylek jeszcze był jeden.
No właśnie, jest motylek.
Taką śrubę, żeby ona się to wkróciła. Krótką, od środka i nawet nie będzie wystawać pieskowa, bo nowa nie będzie wiedział, że to jest ten.
Tu musimy jeszcze te... Tu, potem było pod tą.
Masz dokładnie tak.
Ain't no love like a real love, but it goes so fast, all tied up like a captive. I'm onto you. Used to pay to my life, standing on rainbows, playing it cool. I haven't felt this in ages, and I've no more patience. So won't you please stay a bit longer? You're making me stronger, making me stronger. Stay a bit longer. You're making me stronger, making me stronger, making me stronger.
And I've grown up, yeah. I run to you. Used to pay to my life, standing on rainbows, playing it cool. I haven't felt this in ages, and I've no more patience. So won't you please stay a bit longer? You're making me stronger, making me stronger. Stay a bit longer. You're making me stronger, making me stronger, making me stronger. What can I do to make you stay a little longer? You're making me stronger, making me stronger. Stay a little longer. You're making me stronger, making me stronger.